Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem, a w dzisiejszym otworzymy sobie takie multipaki. To jest ostatni rodzaj kart multipaków, czy tam zestawów, które wyszedł z kartami Seabound następny poziom serii siódmej. Bo już tak, mieliśmy zestaw startowy, mieliśmy ekoblistry, no pojedynczych saszetek nie kupowałem, natomiast został taki multipack, w którym, no właśnie, zaraz sprawdzimy, co znajdziemy. Znajdziemy w nim oczywiście jedną kartę limitowaną. Mi się udało znaleźć dwa rodzaje, czyli w jednym jest Bentomar, a w drugim jest Nurek Zane. I za chwilę odpakuję, no i sprawdźmy, co tam się ciekawego znajduje. Multipaki są w cenie 19,99. W nich znajduje się raz, dwa, trzy, cztery, pięć saszetek, więc standardowo, jak przystało na karty LEGO, saszetki w cenie no niecałych 4 zł. Ale okej, otwórzmy sobie może pierwszy multipack. Już tutaj Wam pokazuję. Jest Bentomar. I to jest karta z limitowanej edycji numer 3. Jedynkę i dwójkę, pamiętajcie, macie w zestawie startowym. No natomiast tutaj to, co nam pozostało, to oczywiście oprócz tego 5 saszetek z kartami. No i zaraz się przekonamy, co tam jest ciekawego. Ale w międzyczasie otworzę również drugi i pokażę Wam drugą kartę z Zane'em. Jest i nasz Nurek Zane. Jest to karta z limitowanej edycji numer 6. Więc mamy takie dwie karty w tych multipakach. No, te karty limitowane wydaje mi się, że mogą się też pojawić później w jakichś zestawach. No natomiast jak na razie w chwili obecnej są one tylko w tych eko multipakach. To znaczy w gazetkach. Mówię, że mogą się w przyszłości w gazetkach pojawić, ale to oczywiście czas i LEGO <laughs> pokaże. Tak jak pamiętacie pewnie z poprzednich filmów, to co może nam wyskoczyć, no to karty z hydromocą, karty z mega pojedynkiem, oczywiście mówię z tych ciekawszych, no i te jedne z lepszych, czyli ultra karty. Powiem szczerze, że troszkę się zawiodłem, że nie ma platyny, za to są złote karty, które no mają i większą wartość, ponieważ są one tylko w ekoblistrach, więc ciężko je będzie dostać gdzie indziej, a z tego co widziałem, to tych ekoblistrów z tymi złotymi kartami no już niestety nie ma i ciężko je dostać. Także kto się nie załapał, ten gapa. Natomiast ja przechodzę teraz do szybkiego openingu tych kart, 10 saszetek i zobaczymy, co tam nam los ciekawego przyniesie. Otwórzmy sobie więc saszetę numer 1 i od razu sprawdzimy, co tam jest z tych ciekawszych rzeczy. Jest mega pojedynek Gripe.
Mega pojedynek Gripe. Kolejna saszetka numer 2. Zaraz zobaczymy. Jest instrukcja, ale to nas jak na razie nie interesuje. I sprawdźmy. Jest Wojira Hydromoc. To są też nowe, fajne grafiki, tak jak mogliście to zobaczyć w ostatnich odcinkach, gdzie otwierałem również te blistry, zestawy startowe. Także no całkiem fajnie się prezentują te karty z Hydromocy. Lepiej nawet mi się podobają niż Ultra, chociaż Ultra są tak troszkę pozłacane. Jest kolejna karta z Hydromocą Zane. No i pozostałe, nie będziemy tutaj się na tym rozczulać, ale grafiki całkiem nowe, więc no jeśli chcecie dozbierać, no to musicie takie paczuszki sobie kupować, tak? W ekoblistrach myślę najlepiej wychodzi. No i kolejna. Uwaga. I tam mamy mega pojedynek Call. Czyli w sumie to są te zwyklejsze, rzadsze karty, bo zawsze jakaś specjalne karty, przepraszam, bo zawsze jakaś specjalna karta jest w każdej takiej saszetce. No natomiast zobaczmy tutaj. Jest Hydromoc Glutinous. To kolejna karta z Hydromocy. No nie ma takich wielkich emocji, wydaje mi się, przy openingu tych kart, no bo no nie ma tych platyn, tak jak to było w serii siódmej. Ja myślę, że powrócę jeszcze do siódmej może do openingu, ale uwaga, co tu mamy? Jest mega pojedynek Glutinous, tak? Czyli tu już się może nie tyle co powtarzają, ale kojarzę z poprzednich tych moich openingów, że mało miałem powtórek, więc teraz no, będę dobijał jakby do zdobycia pełnej kolekcji, tak? No i jest ultra głębinowy Call, czyli fajnie pierwsza ultra karta. One w hierarchii wydaje mi się, że są no, jak najbardziej wartościowe, ponieważ one oznaczone są specjalnymi gwiazdkami. Ja Wam zaraz to pokażę może na tej rozpisce, o co chodzi z tymi gwiazdkami, które tam ultramoc, ultra pojedynek czy mega pojedynek, jak to wygląda, jeśli chodzi o hierarchię ich wartości. A natomiast otwórzmy sobie do końca i jest ultra głębinowy Gripe.
No to fajnie, druga karta ultra, no i ostatnia saszetka z dzisiejszego openingu, a zaraz Wam pokażę, o co nam chodziło z tymi hierarchią tych kart. I kolejne karty, jest mega pojedynek Gripe. A więc podsumowując, mamy dwie karty ultra, Gripe'a i Cola. Mamy raz, dwa, trzy, cztery karty mega pojedynku, gdzie jak widzicie dwie powtóreczki i trzy karty hydromocy. No i jeżeli sobie spojrzymy na przykład na taką rozpiskę, to zobaczcie. Sprawdźmy na przykład taką kartę, może ultra najpierw. Ultra głębinowy Cole, karta numer 21. I w zestawie startowym jest ona tutaj. Zobaczcie, karta ultra głębinowa Cole ma 3 gwiazdki. No i wszystkie karty ultra mają jakby najlepsze parametry, tak? Sprawdźmy natomiast karty hydromocy. Spójrzcie, na przykład taki Zane Hydromoc, karta numer 23 ma dwie gwiazdeczki, tak? Czyli wszystkie karty hydromocy są jakby plasowane na drugiej pozycji, czyli te karty są najbardziej wartościowe w tych zestawach. Następnie są z hydromocy, a na koniec karty mega pojedynku. No na przykład ta karta 75 i mamy tutaj mega pojedynek Glutinous, jak sami widzicie, i jedna gwiazdka. Nie wliczając tych pozostałych, które są jakby no, równą wartość mają, także te karty najlepiej, najciężej je zdobyć z gwiazdkami. No natomiast według mnie warto mieć całą kolekcję, bo grafiki na nich są bardzo fajne. I to, co Wam wspominałem jeszcze tutaj na koniec, karty limitowane, te dwie karty siódemka i ósemka, one w tym zestawie no, robią robotę i są najbardziej według mnie pożądane i będą, bo najciężej je będzie można dostać. To są karty Lloyd i Garmadon ze złotej edycji. Okej, no to co? Tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, łapkach w górę, jeśli podobał Wam się ten odcinek, no bo jak widzicie, odcinków przybywa na kanale. Tak więc do zobaczenia jak zwykle w kolejnym odcinku. Cześć!